Justyna, bo u Ciebie bardzo dużo się dzieje, dużo pozytywnych rzeczy, między innymi zakup nieruchomości. Wiemy też, że Blanka Lipińska urządza właśnie swój piękny apartament. Jak Ci się podoba styl, w którym ona urządziła, czyli taki dość ciężki, ciemny?
Powiem Ci szczerze, że dawno nie obserwowałam Blanki i nie widziałam, jak zrobiła swój dom.
A Twój w jakim będzie stylu?
A mój z kolei będzie spokojny, w bieli, w beżach, w połączeniu z drewnem. Czyli tak ciepło będzie.
Okej, czyli to jest dom, nie apartament, tak?
Dom. Dom, segment w Bliźniaku dokładnie.
Wow, super. I gdzie?
Pod Łodzią.
Czyli rozumiem, że zostajesz tam, gdzie mieszkasz na co dzień.
Powiem Ci szczerze, że nie wiążę przyszłości z jednym miejscem. Kupiłam nieruchomość, kto wie, czy się nie wyprowadzę gdzie indziej. Po prostu warto mieć coś swojego, bo to jest inwestycja.
A jak duży jest ten segment?
110 metrów z ogrodem 500 metrów.
I sama będziesz go urządzać, rozumiem.
Nie, też z projektantką.